Cześć, tu Bartosz Mazur. Witam Was na moim kanale, gdzie skupiamy się na tuningu samochodów i udzielaniu praktycznych porad dla kierowców. Jeśli chcesz, żeby Twój samochód wyglądał i jeździł lepiej, to dobrze trafiłeś. Subskrybuj, żeby być na bieżąco z nowymi materiałami. A teraz przechodzimy do dzisiejszego tematu.
Udział komponentów elektronicznych w konstrukcji nowoczesnych samochodów rośnie z każdym rokiem. Czułe czujniki i skomputeryzowane jednostki sterujące monitorują działanie coraz większej liczby podzespołów i zespołów. W razie awarii informują o tym kierowcę za pomocą kontrolek na desce rozdzielczej. Jednak sami kierowcy nie zawsze wiedzą, co zrobić w przypadku takiego sygnału. Na przykład, jeśli zapali się kontrolka poduszki powietrznej, sygnalizując awarię systemu bezpieczeństwa biernego. W rzeczywistości kontrolka poduszki powietrznej zapala się przy każdym uruchomieniu silnika, aby upewnić się, że system jest sprawny. Następnie kontrolka gaśnie i nie przeszkadza kierowcy, dopóki jedna z elastycznych powłok poduszek powietrznych, napinaczy, nie pęknie lub nie zostanie uruchomiona. Jeśli kontrolka SRS Airbag nadal pali się po uruchomieniu silnika, jest to powód do wizyty w serwisie, którego specjaliści będą w stanie określić charakter usterki systemu bezpieczeństwa biernego i wyeliminować problem. Niepożądana amatorszczyzna. Istnieje kilka powodów, dla których nie zaleca się samodzielnej naprawy i diagnostyki systemów SRS Airbag, w tym poduszek powietrznych. Diagnostyka wymaga specjalnego sprzętu podłączonego do gniazda diagnostycznego znajdującego się we wszystkich nowoczesnych samochodach. Narzędzie diagnostyczne i towarzyszące mu oprogramowanie kosztują dużo pieniędzy, a jego użycie wymaga wiedzy i doświadczenia, których większość kierowców nie posiada. W niektórych samochodach możliwe jest uzyskanie dostępu do kodów diagnostycznych bez dodatkowego sprzętu. Jednak algorytm aktywacji systemu autodiagnostyki, a także same kody, różnią się w zależności od modelu samochodu i jego wyposażenia. Podczas naprawy elektronicznych komponentów systemu bezpieczeństwa należy dysponować wiarygodnym schematem elektrycznym pojazdu, odpowiadającym jego modelowi, rokowi produkcji i wyposażeniu. Nie jest łatwo znaleźć taką dokumentację w domenie publicznej, a dostępne informacje są często niewiarygodne. Zmiany wprowadzone przez twórców do projektu nie pozwalają na identyfikację usterki. Co więcej, działania podejmowane na podstawie błędnych danych są źródłem poważnych awarii. Nawet dysponując wiarygodnym schematem elektrycznym i zidentyfikowawszy możliwe źródło usterki, która spowodowała zapalenie się kontrolki poduszki powietrznej, Usunięcie awarii może być bardzo trudne. Aby uzyskać dostęp do czujników, siłowników i ich złączy elektrycznych, trzeba wiedzieć, gdzie się one znajdują. W przypadku braku takich informacji na poszukiwania trzeba będzie poświęcić dużo czasu i wysiłku, ale nigdy nie osiągnie się pożądanego rezultatu. Pamiętaj, że nieumiejętne obchodzenie się z poduszkami powietrznymi może skutkować poważnymi obrażeniami, kiedy nie ma innej opcji. W prawdziwym życiu do warsztatu może być wiele kilometrów, a paląca się kontrolka poduszki powietrznej działa na nerwy i całkiem możliwe, że sygnalizuje awarię wymagającą natychmiastowej naprawy. Nieprzyjemna niespodzianka, taka jak nagłe uruchomienie systemu bezpieczeństwa, może spowodować wypadek. Dlatego wielu osobom przyda się wiedza, co można zrobić w takiej sytuacji. Zasada działania urządzenia i możliwe problemy. Na początek należy poznać zasadę działania poduszek. Rozważmy pokrótce urządzenie typowego systemu bezpieczeństwa biernego. Czujniki zderzeniowe znajdują się w różnych miejscach pojazdu. Ich lokalizacja może się różnić nawet między modelami tego samego producenta. Sensowne jest jedynie nakreślenie obszaru, w którym mogą się one znajdować. Czujniki zderzenia czołowego znajdują się w przedniej części nadwozia. Montuje się je pod zderzakiem, na słupkach, na nadkolach, a nawet na przedniej osłonie w pobliżu drążka kierowniczego. Urządzenia wykrywające uderzenia boczne znajdują się wewnątrz drzwi lub słupków bocznych. Są one również instalowane z tyłu samochodu, pod zderzakiem, w ukrytych wnękach nadwozia lub na jego elementach napędowych. Urządzenia zaprojektowane przez różnych producentów różnią się wyglądem. Awaria czujnika jest najczęstszą przyczyną zapalenia się kontrolki poduszki powietrznej. Informacje z czujników są przekazywane do jednej jednostki sterującej, SRS Airbag. Dobrze, jeśli producentowi udało się umieścić jednostkę sterującą w dostępnym miejscu, takim jak sekcja, w której znajdują się przekaźniki i bezpieczniki. Ale taki luksus jest rzadkością. Znacznie częściej ten ważny element elektroniczny sterowania poduszką powietrzną można znaleźć, zdejmując część boazerii lub demontując deskę rozdzielczą. Jeśli jednak zajdzie potrzeba wybrania numeru obwodu elektrycznego, nadal trzeba będzie się do niego dostać. Same poduszki powietrzne są podłączone do jednostki sterującej systemu bezpieczeństwa, którego liczba zależy od wyposażenia samochodu. Aby zwiększyć bezpieczeństwo, producenci starają się zwiększyć ich liczbę. Przednie poduszki powietrzne są montowane w kolumnie kierownicy i desce rozdzielczej, boczne poduszki powietrzne w słupkach nadwozia.
pod tapicerką siedzeń lub we wnętrzu. Dostęp do nich nie jest trudny, jednak ulegają one awariom znacznie rzadziej niż czujniki, okablowanie i jednostka sterująca. Czujnik poduszki powietrznej wysyła sygnał do jednostki sterującej. Czujnik poduszki powietrznej wysyła sygnał do jednostki sterującej, która z kolei nakazuje aktywację jednego lub więcej komponentów. Wysłany impuls elektryczny aktywuje kapsułki zawierające substancję chemiczną, która niemal natychmiast wchodzi w reakcję chemiczną, wypełniając wnęki specjalnych worków materiałowych gazem. Metody rozwiązywania problemów. Jak wspomniano powyżej, możliwe jest zlokalizowanie miejsca awarii za pomocą skomputeryzowanych narzędzi diagnostycznych. Czasami jednak i one nie dają dokładnego obrazu problemów, które powodują ciągłe świecenie się lampki ostrzegawczej poduszki powietrznej. W takim przypadku pozostaje tylko jedno – sondowanie obwodów elektrycznych, uzbrojonych w multimetr niskoprądowy. Wcześniej należy odłączyć akumulator, wyjmując zacisk minusowy i odczekać co najmniej 5 minut. W tym czasie system powinien się dezaktywować. Niedopuszczalne jest używanie lamp testowych do sprawdzania, ponieważ może to spowodować uszkodzenie elementów elektronicznych lub ich spontaniczne wyłączenie. Postępować w kolejności. Usterek należy szukać etapami, zwracając uwagę na najbardziej prawdopodobne ich źródła. Najczęstsze przyczyny zapalenia się lampki ostrzegawczej na tablicy rozdzielczej obejmują awaria czujnika lub uszkodzenie okablowania. W obu przypadkach nie można wykluczyć, że jednostka sterująca odbierze fałszywy sygnał i wyda polecenie uruchomienia urządzenia. Awaria systemu jednostki sterującej jest kolejnym najbardziej prawdopodobnym źródłem problemów. Czasami, przy użyciu odpowiedniego sprzętu, można przeprogramować SRS Airbag. Jeśli ta operacja nie przyniesie pożądanego rezultatu, konieczna będzie wymiana jednostki sterującej poduszki powietrznej. Usterka poduszki powietrznej nie jest częstą przyczyną włączenia się alarmu. Nie zaleca się samodzielnego usuwania takiej usterki. Azydek sodu, zawarty w kapsułkach urządzeń produkowanych przez wielu producentów, jest trujący. Zatrucie nim może mieć najpoważniejsze konsekwencje. Ale nawet jeśli kapsułka zawiera chemicznie nieszkodliwą nitrocelulozę, istnieje ryzyko obrażeń z powodu aktywacji poduszki w wyniku nieostrożnego obchodzenia się z nią. Najprostszy sposób. Mając na uwadze powyższe, najlepiej jest skorzystać z prostego zalecenia. Jeśli zapali się kontrolka poduszki powietrznej, jak najszybciej udaj się do warsztatu, który posiada wszystko, czego potrzebujesz do naprawy i diagnozy. Jest to najlepszy sposób na uratowanie zdrowia i nerwów, a także uniknięcie uszkodzenia techniki. A WordPress komentar Hello World.